Myślę, że nawet bardziej niż trochę, bo to jest 24 lata mojego życia i ja nigdzie się daleko nie wybieram, ani tych łyżew na kołek nie odwieszam, bo mam je nawet spakowane ze sobą w torbie. W niedzielę wylatuję na Puchar Świata z short trackiem do Montrealu. Także zostaję w sporcie i mam nadzieję spełniać teraz nie tylko swoje marzenia, ale również marzenia innych i myślę, że to jest bezcenne. Natalia Czerwonka, tak jak od 5 lat, jest już prezesem i trenerem swojej akademii, gdzie szkoli dzieci w łyżwiarstwie szybkim i na torze długim, i na torze krótkim, i na rolkach. A oprócz tego możliwości, jakie otrzymałam od Ministerstwa Sportu i Turystyki w programie Super Trener, sprawiają, że uczę się od najlepszej trenerki na świecie, czyli Urszuli Kamińskiej, i to jest dla mnie niesamowita szansa i niesamowite wyróżnienie i na pewno tego nie zaprzepaszczę i wykorzystam najlepiej jak mogę i bardzo się cieszę, że zresztą trenerka jest dzisiaj tutaj ze mną i mnie wspiera w tych chwilach. To na pewno jest medal olimpijski, ale oprócz tego medalu olimpijskiego to na pewno jest medal Mistrzostw Świata, który zdobyłyśmy w 2012 roku bez Kasi Bachledy-Curuś i to było takie coś niesamowitego, bo my pokazałyśmy, że jesteśmy na tym światowym poziomie i to wchodzenie na podium Pucharu Świata wtedy było bardzo systematyczne i bardzo równe. I ja marzę o tym teraz, żeby kolejne pokolenie też takie medale i laury zdobywało i żebyśmy mogli widzieć zawsze tą biało-czerwoną flagę na podium.